Nathan i David mieli wspólną pasję. Łączyło ich zamiłowanie do horrorów i spraw kryminalnych. Szczególnie zafascynowani byli najbardziej koszmarnymi zbrodniami, jakie można sobie wyobrazić. Ich mieszkanie było świątynią grozy, a jego wystrój mógł wprawić w osłupienie. Ich pasja zrodziła w ich głowach chore fantazje, a przypadkowe spotkanie w pubie pozwoliło im je spełnić. Niestety miało to fatalne skutki dla przypadkowej, niewinnej osoby. Był sobotni wieczór jedenastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Julia Rawson miło spędzała czas w lokalnym pubie The Bottle and Cork w Dudley. Kobieta nazywana przez znajomych Juju jest utalentowaną artystką. Prowadzi stoisko w centrum miasta, które popularne jest nie tylko wśród lokalnych mieszkańców, ale również wśród turystów. Razem ze swoją byłą już dziewczyną Elaine Higginson, z którą zna się od lat, sprzedają przedmioty związane z magią i okultyzmem. Mimo że ich związek się rozpadł, kobiety nadal się przyjaźnią i prowadzą razem biznes. Julia od zawsze wyróżniała się swoim wyglądem. Przypominała gwiazdkę rockowego zespołu. Bardzo często widywana w jednej ręce z piwem, a w drugiej z papierosem. Pomimo że jest homoseksualna, za każdym razem, gdy jest po kilku drinkach, zaczyna flirtować z mężczyznami. Nie inaczej jest tego majowego wieczoru. Julia jest pełną pozytywnej energii, otwartą osobą, która z łatwością nawiązuje nowe znajomości. Zaczyna więc rozmowę z trzydziestoletnim mężczyzną o imieniu Nathan. Mężczyzna ma zdiagnozowane zaburzenia psychiczne i zespół Aspergera. Z tego powodu od zawsze był wyśmiewany w szkole i gnębiony przez rówieśników. Niejednokrotnie konsultował się z psychiatrami, gdzie opowiadał o swoich fantazjach, takich jak krzywdzenie kobiet, wykorzystywanie ich seksualnie, a nawet odbieranie im życia. Spędził też kilka tygodni w szpitalu psychiatrycznym. Osoba z takimi zaburzeniami z pewnością powinna pozostawać pod ciągłą opieką medyczną, aby upewnić się, że jego fantazje nigdy nie zostaną zrealizowane. Był on niewątpliwie niebezpieczną osobą. Niestety, Julia tego nie wiedziała.
Rozmowa z nowo poznanym mężczyzną układała się świetnie. Łączyły ich nawet wspólne zainteresowania. Obydwoje byli pasjonatami sztuki. Julia skończyła studia artystyczne na uniwersytecie w Stafford. Malowała obrazy i często chodziła umazana farbami. Była to nieodłączna część jej życia. Nathan miał nieco inne spojrzenie na sztukę. Obrazy, które malował, były odzwierciedleniem jego psychopatycznych fantazji. Tworzył również maski z horrorów. Mężczyzna ukończył kurs aktorski i produkcji filmowej. Posiadał pokaźną kolekcję filmów i książek o seryjnych mordercach. Ed Kemper był jego ulubionym. Nathan fascynował się szeroko pojętą tematyką true crime. Rozmowa pomiędzy Julią a nowo poznanym mężczyzną układa się świetnie. Mimo że znali się zaledwie kilka godzin, Julia zaufała mężczyźnie. Gdy ten zaproponował jej, aby wzięli taksówkę i wrócili do jego mieszkania, ta zgodziła się bez wahania. Kobieta była wówczas pod wpływem alkoholu. Para opuściła więc razem pub około drugiej nad ranem i udała się do mieszkania mężczyzny znajdującego się w miejscowości Tipton. Od tej pory kobieta przestaje odbierać połączenia i odpisywać na wiadomości. Nikt nie wie, gdzie jest. Nathan Maynard Ellis mieszka ze swoim wieloletnim partnerem, dwudziestopięcioletnim Davidem Leasley, który tego wieczoru postanowił zostać w domu. Mieszkanie mężczyzn przypominało to z horrorów. Półki były pełne książek i filmów o mordercach. Na ścianach znajdowały się maski z horrorów, miecze i wypchane stwory. Na meblach zaś poustawiane były terraria z wężami, gadami oraz laleczki Chucky czy figurka Freddy'ego Krugera. Znajdował się tam również stół warsztatowy i narzędzia takie jak siekiery, piły czy obcęgi. Można się tylko domyślać, co pomyślała sobie Julia, kiedy to wszystko zobaczyła. Prawdopodobnie natychmiast poczuła, że może być w niebezpieczeństwie. Następnego dnia rodzina i znajomi Julii zaczynają się niepokoić. Kobieta nie pojawia się w pracy i nie odbiera od nich telefonów, co jest do niej niepodobne. Jej przyjaciółka Elaine rozpoczyna poszukiwania na własną rękę. Postanawia przejść się od pubu do mieszkania Julii, licząc na to, że trafi na jakiś trop. Być może znajdzie gdzieś po drodze telefon przyjaciółki lub jakikolwiek ślad po niej. Dołącza do niej rodzina zaginionej i razem przeszukują okolice. Niestety, Julia rozpłynęła się w powietrzu. czternastego maja Elaine postanawia więc zgłosić zaginięcie przyjaciółki na policji.
Detektyw Jim Colclough, któremu zostaje powierzona ta sprawa, natychmiast bierze się do pracy i oficjalnie rozpoczyna poszukiwanie zaginionej. W pierwszej kolejności sprawdzane są nagrania z monitoringu w mieście i pubie, w którym kobieta spędzała wieczór. Widać na nich, jak kobieta wchodzi do pubu i przez kilka godzin rozmawia z pewnym mężczyzną. Zarówno rodzina Julii, jak i jej przyjaciele nie wiedzą jednak, kim on jest. Również media społecznościowe stają się narzędziem do poszukiwania zaginionej. Jej znajomi zamieszczają posty na rozmaitych stronach, prosząc o jakiekolwiek informacje na temat jej zaginięcia. Na mieście pojawiają się również plakaty z jej zdjęciem. W międzyczasie policja próbowała ustalić, kim był mężczyzna z nagrania z pubu. Monitoring zarejestrował moment, gdy podwinął on rękawy, aby pokazać Julii swoje tatuaże na ramionach. Ten znak charakterystyczny ułatwił nieco poszukiwania. Funkcjonariusze chodzili po mieście, pokazując zdjęcie poszukiwanego. Kilka dni później jeden z pracowników sklepu zawiadomił policję, że mężczyzna odpowiadający opisowi robi właśnie zakupy wraz z innym mężczyzną, który okazał się być jego partnerem. Policja natychmiast zjawiła się na miejscu, aby z nimi porozmawiać. Faktycznie mężczyzna wyglądał identycznie jak ten z nagrania. Kiedy porównali jego tatuaże, byli wręcz pewni, że to ta sama osoba. Ten twierdził jednak, że nie jest osobą z nagrania i nie wie nic na temat zaginionej kobiety. Mimo to policja postanowiła aresztować zarówno jego, jak i jego partnera. dwudziestego szóstego maja prasa i media lokalne poinformowały o aresztowaniu Nathana Maynarda Ellisa oraz Davida Leslie. Następnego dnia na komisariat policji w Tipton zgłosił się świadek, twierdząc, że ma jakieś dodatkowe informacje na temat jednego z aresztowanych. Młoda kobieta, która jak się okazało była byłą partnerką Nathana, chciała uświadomić policję, z jak niebezpiecznym człowiekiem mają do czynienia. Para poznała się w dwa tysiące siódmym roku. Szesnastoletnia wówczas dziewczyna była przez swojego partnera nieustannie kontrolowana, a z czasem stał się wobec niej agresywny. Opowiedziała również o jego fascynacji seryjnymi mordercami, horrorami, a także o jego obsesji związanej z bólem i śmiercią. Miał on nawet fantazjować na temat zabijania oraz stosunków seksualnych ze zwłokami. Niejednokrotnie nosił też przy sobie nóż i linę w razie, gdyby napotkał na swojej drodze potencjalną ofiarę. W dwa tysiące ósmym roku Nathan miał wielokrotnie zgwałcić kobietę. Zagroził, że jeśli powie o tym komukolwiek, to ją zabije. Powiedział nawet, gdzie ukryłby jej zwłoki, gdyby miał to zrobić. Na szczęście dla niej związek zakończył się po pewnym czasie, gdyż mężczyzna zrozumiał, że jest gejem. Rozpoczął wówczas związek z Davidem.
Tymczasem policja na czele z detektywem Colclough próbowała ustalić, czy poszukiwana Julia żyje. Niestety, nic na to nie wskazywało. Jej telefon milczał, a karta bankowa nie była używana od tamtego feralnego wieczoru w pubie. Przeszukano więc mieszkanie aresztowanego mężczyzny. Na podłodze znaleziono plamę krwi. Była ona przykryta nowo zakupioną wykładziną, na której z kolei znajdowała się sofa. Nie mógł to być przypadek, gdyż ślad ten był bez wątpienia skrzętnie ukryty. Policja udała się do sklepu, z którego pochodziła niedawno zakupiona wykładzina. Sprzedawca przypomniał sobie mężczyzn, których wtedy obsługiwał, Nathana i Davida, i przyznał, że obydwaj zachowywali się podejrzanie. Policja dotarła do nagrania z monitoringu znajdującego się wokół kanału w Tipton, niedaleko mieszkania Nathana. Widać na nim, jak dzień po zniknięciu Julie mężczyzna wraz ze swoim partnerem kilkukrotnie idą wzdłuż kanału, niosąc reklamówki. Później tego samego dnia Nathan widziany był w pubie, gdzie spędzał czas ze swoją rodziną, jak gdyby nigdy nic. Inna z kamer zarejestrowała, jak cztery dni później mężczyźni pozbywają się dywanu i sofy. Wyraźnie widać, jak podjeżdżają Fordem Kugą pod wysypisko śmieci w mieście Oldbury i wrzucają przedmioty do kontenerów. Przerażające jest to, że w czasie, gdy mężczyźni pozbywali się dowodów zbrodni, wokół nich znajdowało się mnóstwo niczego nieświadomych ludzi. Policji udało się dotrzeć do wyrzuconego przez mężczyzn dywanu i sofy i odnaleźli na nich ślady krwi. W koszu na śmieci znajdującym się w ogrodzie matki Nathana znaleziono resztki spalonych ubrań, ślady krwi i materiał D N A, który, jak się okazało, należał do Julii. Coraz bardziej prawdopodobna stawała się hipoteza, że kobieta została zamordowana. Śledczy skrupulatnie przeszukiwali dno kanału oraz tereny wokół niego. czterdzieści siedem dni od zaginięcia Julii nastąpił przełom w sprawie. Pies tropiący podjął trop po zapachu z odzieży zaginionej i doprowadził policjantów w pobliże niezagospodarowanego terenu nieopodal strefy przemysłowej. Detektyw Colclough został niezwłocznie powiadomiony i wraz z kilkoma innymi funkcjonariuszami przyjechał we wskazane miejsce. Wspólnie zaczęli przeszukiwać zarośla, obawiając się najgorszego. Tak jak przypuszczali, pies tropiący doprowadził ich wprost do ludzkich zwłok. Rozczłonkowane części ciała znajdowały się w dwóch plastikowych workach na śmieci, jeden oddalony od drugiego o dwadzieścia metrów. Były one bardzo dokładnie owinięte w czarny materiał i praktycznie nie wydzielały żadnego zapachu. Z tego też powodu psom tropiącym było bardzo trudno je namierzyć. Identyfikacja zwłok potwierdziła, że należą one do zaginionej Julie Rawson.
Wszystkie zgromadzone w sprawie dowody były jednoznaczne. Nathan i David są winni zamordowania Julii. Mężczyźni nadal upierali się jednak, że są niewinni. W pewnym momencie zmienili zeznania, twierdząc, że tamtego wieczoru byli razem z Julią i byli nawet świadkami jej śmierci, ale był to nieszczęśliwy wypadek. Kobieta miała przewrócić się i umrzeć w wyniku uderzenia się w głowę, a mężczyźni spanikowali i pozbyli się jej ciała. Sekcja zwłok nie pozwoliła ustalić, co było powodem śmierci kobiety, jako że jej ciało odnaleziono poćwiartowane. Brakowało również jednej nerki. Nie ustalono jednak, co się z nią stało. szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku oskarżeni Nathan i David pojawili się w sądzie koronnym w Coventry. Nathan przyznał się do nieumyślnego spowodowania śmierci Julie Rawson. Mężczyzna, powołując się na swoje problemy psychiczne, twierdził, że w momencie dokonania zbrodni był w stanie niepoczytalności, a głosy w jego głowie kazały mu zabić kobietę. Nathan wykorzystał do tego swoją wiedzę z rozprawy, w której był ławnikiem. Miał tam orzekać o winie oskarżonego, który powoływał się na niepoczytalność w chwili popełnienia czynu. Stwierdził więc, że przyjęcie takiej linii obrony może spowodować zmianę kwalifikacji czynu z morderstwa na nieumyślne spowodowanie śmierci. Przyznał się również do pośmiertnego poćwiartowania ciała kobiety oraz zatarcia śladów. Nathan był dumny ze swojej wiedzy na temat kryminologii. Jak się okazało, ukończył nawet kurs z tego zakresu. Dokładnie wiedział więc, jak zatuszować ślady i na co musi uważać. David z kolei twierdził, że jego udział ograniczał się wyłącznie do pomocy w pozbyciu się ciała. Obydwaj przyznali się również do utrudniania śledztwa. Spodziewano się, że Nathan będzie próbował kryć swojego partnera Davida. Jednym z zaskakujących świadków w procesie była matka Nathana, która składała zeznania obciążające syna. Zeznała, że jej syn i jego partner David spalili swoje zakrwawione ubrania w jej ogrodzie. Jak więc wyglądały ostatnie minuty życia Julie Rawson? Kobieta po wejściu do mieszkania Nathana miała zacząć się do niego dobierać, co rozwścieczyło mężczyznę. W akcie złości miał uderzyć ją w tył głowy wałkiem do ciasta. Kobieta upadła następnie na podłogę, gdzie została uderzona jeszcze kilka razy. Kiedy mężczyźni mieli już pewność, że Julia nie żyje, zanieśli jej ciało do łazienki i umieścili w wannie. Używając pił ręcznych, poćwiartowali zwłoki na jedenaście kawałków, które następnie przełożyli do reklamówek. Następnego dnia Nathan i David przenieśli poćwiartowane ciało, które ukryli w workach na śmieci pod krzakami w pobliżu strefy przemysłowej, mając nadzieję, że nigdy nie zostanie odnalezione.
Po miesiącu proces dobiegł końca, a mężczyźni usłyszeli wyrok skazujący. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku oboje zostali skazani na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Nathan będzie mógł ubiegać się o przedterminowe zwolnienie nie wcześniej niż po trzydziestu latach odsiadki, a David po dziewiętnastu latach. Mężczyźni będą mieli wówczas odpowiednio sześćdziesiąt i czterdzieści cztery lata. W opinii sędziego zbrodnia została dokonana z pełną świadomością i premedytacją. Nathan od dawna fantazjował o tym, by fikcję wcielić w czyn. Kiedy poznał więc nic nie podejrzewającą Julię, jej los był przesądzony. Mimo że akt został zainicjowany przez Nathana i to on jest głównym sprawcą, jego partner David uczestniczył w tym od początku do końca.